Cześć! Dzisiaj pogadamy sobie o wolnym metabolizmie. Zapraszam na materiał. No i przyznajcie szczerze, ile znacie takich osób, które mówią, a przecież Janek to waży tyle samo co ja, on je za dwóch, on jest chudy, a jestem gruby. No i dlaczego? No i tutaj ludzie nie biorą pod uwagę wielu, wielu czynników. Bo teraz taka osoba sobie powie, kurde, ale przecież ja trenuję 3, 4, 5 razy w tygodniu, no i nadal jestem gruby. No i te osoby po prostu nie zdają sobie sprawy z tego, że trening siłowy generuje bardzo, bardzo, bardzo małe wydatki energetyczne. Tak naprawdę dużo ważniejszą częścią jest pozostała część dnia, czyli pozatreningowa część doby, tak to nazwijmy. Bo w tym wypadku mamy powiedzmy te 8 godzin dziennie, odliczając sen i pracę, gdzie możemy wygenerować spore wydatki energetyczne. No i tutaj na przykład ta osoba, która powiedzmy je za dwóch, może tak naprawdę być dużo bardziej aktywna niż my. My po treningu możemy wrócić zmęczeni, położyć się na łóżko, leżeć, oglądając telewizję i nic nie robiąc. Taka osoba również może chociażby trenować tyle samo co my, ale po treningu wróci do domu, zje obiad, kolację czy jakikolwiek tam posiłek, no i pójdzie sobie na spacer. Wcześniej, kiedy ty dojeżdżasz do pracy samochodem, ta osoba przyjeżdża rowerem, wraca również tym rowerem. Także zobacz, ile tutaj już dochodzi dodatkowych aktywności. Poza tym ta osoba również myje naczynia w domu, sprząta w domu dosyć często, także to są dodatkowe aktywności, które ona wykonuje, a ty na przykład wykonujesz je dosyć rzadko. No i tak pozbieramy sobie, że tak powiem, kilka rzeczy, kilka wpływowych i wyjdzie nam, że Janek je o 2000 kilokalorii więcej, z tego względu, że rusza się dużo, dużo więcej niż my. No i tutaj mówimy o aktywności typu NEAT, czyli tej niezwiązanej z treningiem siłowym. No i jak się okazuje w badaniach, różnice międzyosobnicze, nawet jeżeli te osoby mają na przykład tą samą masę ciała, ten sam wiek, ten sam wzrost, czyli parametry antropometryczne są po prostu identyczne, mogą tutaj sięgać nawet 50% kaloryczności diety. Czyli tak naprawdę jedna osoba może jeść 4000 kilokalorii, utrzymywać masę ciała, a druga 2000 kilokalorii. I to jest właśnie największa składowa, jak chodzi o nasze całodzienne zapotrzebowanie kaloryczne. Także jeżeli chcesz jeść więcej, i nie tyć, no to po prostu musisz zwiększać, że tak powiem, aktywność pozatreningową. Nie skupiaj się tylko i wyłącznie na treningu, bo pamiętaj, że trening to jest mały wyrywek w ciągu całego dnia. No i jeżeli jest to jeszcze trening siłowy, to on generuje naprawdę niewielkie ilości wydatków energetycznych, rzędu powiedzmy 250, w porywach może u niektórych 500 kilokalorii, co jest naprawdę niewielką ilością. Także to byłoby na tyle w tym materiale. Jeżeli się podobało, to pamiętaj o zostawieniu lajka, subskrypcji, kliknij również w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z materiałami. No i to byłoby na tyle w tym materiale. Cześć i do zobaczenia w następnych.